Słuchajcie, idę sobie taką ścieżką, bo tutaj w okresie rykowiska spotkałem dwa takie dosyć duże byki, a one tak mocno się tutaj zaszyły w lesie i chciałem fotopułapkę sobie zamontować. No i akurat tak trafiłem, że idę sobie tą ścieżką, patrzę się, kurde, świeże tropy byków, no to trochę nie za bardzo, bo nie chcę im tam wchodzić w tą ostoję, jeszcze troszeczkę jest za wcześnie, ale przeszedłem się kawałek dalej, żeby na taką górkę zobaczyć, czy przypadkiem ich już stamtąd nie widać. I słuchajcie, leży tyka, chyba świeża i dosłownie blisko tych tropów, bo tu od razu jest skarpa, tam jest droga, tu są domostwa normalnie i te jelenie tutaj nad tymi domami bardzo na takich wysokich skarpach sobie chodzą, także zabieram was i sprawdzimy, czy to jest coś świeżego. Idziemy. Tu sobie tak idę dosłownie i to na tą skarpę sobie tutaj stanąłem popatrzeć. Odwracam wzrok w tą stronę i leży pierwszy świeży zrzut w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, także rozpoczynamy sezon. E, tak naprawdę zrobię sobie teraz tydzień przerwy, bo jeszcze nie chodzę tak wcześnie. To jest zupełny przypadek, że trafiłem na tą tykę, bo nawet nie byłem tutaj w celu szukania zrzutów, ale jak się trafiła, no to chyba nie pogardzimy, także idziemy sprawdzić, czy jest świeża, ale po ubarwieniu już raczej na sto procent jestem pewien, że jest to świeży zrzut. Dobra, nie ma co zwlekać, tutaj strasznie ślisko jest, wszędzie patyki, e, trzeba uważać, jak się staje. Podnosimy tego świeżego. Och, ciężki, kurde. Ciężki, świeży, ale świeżynka, piękna. Pieczęć tutaj, troszeczkę przyklejało się, no trudno. Ale kurde, ciężki jak na takiego, naprawdę. Skrzywiony oczniak, jakiś starszy byczek, naprawdę. Bo tutaj widać już po róży, że już jest taka, że wchodzi w ten możdżeń. A gdzie ta ostrość jest? Ale piękna tyka. Jak to się mówi? Raz, dwa, trzy, cztery. Mówią tutaj myśliwi wieczny usmak. Stary byczek. Myślę, że no, dwa kilo. Dwa kilo. Typowo taki górski jeleń. Widlica na górze. Nawet dosyć nie jest długi. Nie no, ładny, kurde, podoba mi się. Podoba mi się. Piękna tyczka. Jeszcze tak. Pokażemy. Cudownie, ale czy będzie do pary? No nie wiem, poszukamy tutaj jeszcze. Może gdzieś tutaj leży. No to taki, taki byk. No ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, może się uda. Ale pieczęć, powiem wam, no ma piękną, naprawdę, kurde. Gruby tutaj u dołu. Niesamowicie, no. Nie kojarzę, że miał jakiekolwiek poroże z taką pieczęcią. Patrzcie się.
Kurczę, no wychodzi na to, że tutaj w okolicy póki co, już tak z czterdzieści minut szukam, e, póki co nie ma. Widać, że gdzieś tutaj przechodziły jakieś pojedyncze sztuki, bo tego niewiele było, ale widać, że przechodziły. Nie chcę iść za daleko, e, bo to akurat teraz się cofam, ale w ogóle w tamtą stronę nie idę. Z tego względu, że kurde, nie chciałbym je spotkać. E, jeżeli tam jest jeszcze drugi, jeżeli to jest ten sam jeleń, co go widziałem na, na rykowisku, no to on ma jeszcze lepsze poroże, bo też czternastak, taki wydawał mi się ładny. Więc nie będę się tam zapuszczał, najwyżej odpuszczę i wrócę w to miejsce jeszcze w inny dzień. Podejrzewam, że jest w ogóle duża szansa, że on jeszcze ją będzie miał na głowie, bo tak patrząc po tą, na, na tą tykę, pachnie ładnie, krew jest, więc pewnie wczoraj wieczorem ją zrzucił i przyprószyło śniegiem, więc myślę, że jeszcze może dru- drugą nosić, także zwiniemy się stąd i pojedziemy, bo ja w ogóle całkowicie inne miejsce miałem jechać. Tu tak przejeżdżałem i tak stwierdziłem, że zerknę, że może to będzie dobre miejsce na postawienie tej fotopułapki, no i zostawiłem ją tam w lesie. Także zobaczymy, czy ten drugi byczek się tutaj nagra. Jeżeli tak, no to będziemy, zaś uderzymy może tutaj w to miejsce za, za tydzień. Krążę, krążę tutaj po okolicy jeszcze trochę czasu, patrzcie się, jest jakaś kolejna, jakiś staruszek, bardzo niewielki, ale że ją zauważyłem. Sprawdźmy, co to za malu- maleństwo. Ojej, ojejku, jaki malutki. No ale jest, jest. Chyba nawet nie jest zeszłoroczny staruszek, jakiś śmierdziuszek. Dobra, zabieramy i idziemy dalej. Filmik wrzucę gdzieś szesnastego lutego w niedzielę, tak późnym popołudniem, żeby też nie kusić ludzi, żeby od razu się nie rzucili przez ten weekend jeszcze, żeby te jelenie miały spokój. Dobra, słuchajcie, bo nie ma co kombinować, nie będę tutaj za długo yy, chodził, miałem jechać do innego lasu, ale już zrezygnowałem. Mamy godzinę jedenastą, a jeszcze dzisiaj trzeba popracować, a nie po to dzisiaj tutaj przyjechałem, ale podarzyło. Patrzcie się, jaki piękny usmak tutaj ma naprawdę moc. No jestem ciekaw, ile waży. No kurde, wydaje mi się, że gdzieś około dwóch kilo. Ale mega się cieszę i fajne w tej historii jest to, że widziałem te byki na rykowisku. W sumie tak naprawdę one sobie odpoczywały tutaj w tym terenie, taką fajną ostoję mają i od tego czasu ani raz tutaj nie zajrzałem. No i tak przejeżdżając stwierdziłem, że, że może zerknę, że fajne miejsce, bo one tak tutaj przechodzą, żeby fotopułapkę zamontować i patrzcie się, jak podarzyło. Czasami jak niewiele trzeba, żeby znaleźć, a czasami trzeba się tyle umęczyć, nakombinować. Także mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i widzimy się już niebawem. Cześć! Piękny, piękna moc. Piękna moc.